Siemano, siemano, glitch na expa Fortnite. Zostaw łapę, zostaw suba. Kiedy jesteśmy na mapie, jest mapy typu Tycoon, kod do mapy znajdziecie u góry ekranu dwa siedem sześć siedem pięć sześć sześć zero siedem jeden osiem cztery. I za ulepszanie sobie tych oto rzeczy dostajemy expa, jak tak jak ja w tym momencie. Cyk. A oprócz tego tutaj macie coś takiego jak te skrzyneczki, za to też dostajecie przy okazji e, pieniądze, dzięki czemu szybciej ulepszacie Tycoona. I w tym miejscu macie również ten oto klocek, za którego zabicie dostajecie fajne ilości expa. Jeśli kupicie sobie w tym miejscu oto bronię i kupicie sobie jakieś lepsze bronie typu właściwie na przykład ten oto pistolet, możecie sobie wtedy spamować w ten box i za to również dostajecie fajne ilości expa i to o wiele szybciej niż e, właśnie bijąc go kilofem. Także polecam wam tak strzelać, jak ja w tym momencie. Oprócz tego no właśnie za ulepszanie Tycoona i bonus macie co piętnaście minut na mapie yy, koło trzydziestu tysięcy expa. Także myślę, że spoko. Yy, mapka jest w opisie, kodzik. Ja zapraszam was na tą mapkę i się z wami żegnam. Siemano!